Hej, hi, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, to co wam teraz powiem nie będzie dla niektórych e, po prostu przyjemne. Jest to bardzo, bardzo poważna sprawa i bardzo, bardzo najpoważniejsza sprawa w ogóle w całym naszym tutaj życiu, e, zwłaszcza dla matek z dziećmi. <clears throat> Bądź rodziców po prostu z dziećmi i tak samo e, tatusiów z dziećmi. Słuchajcie, Pan Bóg dał mi i pozwolił mi, e, aby do, miała takie doświadczenie i to jest tylko wtedy, gdy chodzimy bardzo Pana Boga blisko. Ja nie chodzę cały czas, jak bardzo bym chciała bardzo Pana Boga blisko. Uwierzcie mi, to nie jest to, że jestem taka idealna i w ogóle nie. Ale po prostu najważniejsze, by być po prostu posłusznym Duchowi Świętemu. I teraz powiem Wam, że Pan Bóg pozwolił mi doświadczyć pewnego doświadczenia, yy, które miałam i jest ono nie, no nie było ono zbytnio aż takie fajne z jednej strony, ale im więcej z Panem Bogiem przeżywamy, im więcej yy, chodzimy, to Bóg daje nam poznawać się z różnorodnych stron. I chciałabym Wam powiedzieć coś, co po prostu Bóg naprawdę pokazał mi, co będzie się działo po pochwyceniu. Kiedyś sen miałam, bo pokazałam Wam, powiedziałam Wam, że będzie po prostu mega wielki chaos, to będzie koszmar, to będzie po prostu katastrofa. Katastrofa ekonomiczna, po prostu z każdej strony, po prostu z każdej strony. Najpierw chciałabym też się oczywiście o to pomodlić, bym przekazała Wam to w taki sposób, aby <clears throat> abyście zrozumieli, że to jest naprawdę bardzo ważne i byśmy coś w tym kierunku robili, bo ja tak samo jestem matką. Panie Boże, oddaję Ci chwałę i cześć i bardzo Ci proszę, abyś, Panie Boże, pokierował moimi ustami, Panie Boże, i w tym, co mam mówić, tylko to, co by było najważniejsze, aby, Panie Boże, Twój Duch Święty działał, abym po prostu wiedziała, co mam po prostu powiedzieć. Wiem, że Ty chcesz, bym to przekazała, bo to chodzi za mną od dłuższego czasu i nie po to dałeś mi to doświadczenie, żebym tak sobie je po prostu miała, ale po to, by uświadomić pozostałych, co będzie się działo. Dlatego oddaję Ci chwałę i cześć i proszę Cię, abyśmy razem mogli to rozważyć i moglibyśmy to przyjąć, byśmy mogli naprawdę widzieć Twoją łaskę i to, że naprawdę o nas troszczysz, dlatego to pokazujesz. Amen. Słuchajcie, <clears throat> kiedyś, nie pamiętam, nie wzięłam tego mojego zeszyciku, ale to było, nie wiem, może z dwa miesiące temu. Może no, gdzieś dwa, dwa miesiące temu gdzieś to było, tak. Powiem Wam, Bóg pokazał wtedy mi, że mam czytać Ezechiela. Ezechiela mam czytać Ezechiela. No i po prostu czytałam Ezechiela. Ezechiela. I Był to rozdział czwarty i czytałam i tak bardzo czytałam po prostu ten w ogóle te rozdział, takie, tyle mam tu, słuchajcie, podkreślonych rzeczy, że hej, było to bardzo, bardzo ważne i powiem wam, dlaczego później tak się wydarzyło. Może najpierw opowiem to, co miałam, jakie miałam doświadczenie. <clears throat> Albo nie, przeczytam. <clears throat> Proroczy znak oblężenie. Ezechiel, jak wiecie, był bardzo takim prorokiem, bardzo takim pokazującym ewidentnie, namacalnie, co będzie się działo. Czyli na przykład gdzieś poszedł, co zrobił i tak się stało. W Nowym Testamencie też to mamy taką historię o pewnym człowieku, który zawiązał się i pokazał pewnemu z apostołowi, że tak będziesz uwiązany, do kogo należy ten pasek czy lina, nie pamiętam, co do końca tam było, to tak będziesz, to, to tak ta osoba będzie uwiązana w tym miejscu, do którego pójdzie. Więc oczywiście później ludzie mówili, nie idź tam, bo po co tam będziesz szedł w ogóle, bo się wiadomo, otroszczyli o niego, bo wiedzieli, że ten człowiek, który to przyszedł, powiedział, po prostu to była prawda. I tak samo Ezechiel mówił dużo rzeczy, które po prostu się wydarzyły i tak się działo. I na przykład to wam, no wam przeczytam czwarty po prostu rozdział, bo on jest bardzo taki yy, pokazujący po prostu, no, szok. Ty natomiast, synu człowieczy, weź sobie cegłę, połóż ją przed sobą i wyrysuj na niej miasto Jerozolimę. Następnie rozpocznij jej oblężenie, wznieś wokół niej wały i usyp podejścia, rozłóż obozy i dookoła poustawiaj tarany. Potem weź sobie żelazną płytę i ustaw ją niczym żelazny mur pomiędzy sobą a miastem. Na koniec przybierz wrogą minę i zacznij zachowywać się tak, jakby to było prawdziwe oblężenie, jakbyś to ty oblegał miasto. To będzie znakiem dla domu Izraela. W tym czasie ułóż się na lewym boku i włóż na ten bok winę domu Izraela. Tę winę będziesz nosił tak długo, jak długo będziesz leżał naskierowany przeciwko niemu. Za lata ich winy wyznaczę ci liczbę dni. trzysta dziewięćdziesiąt. Tyle dni będziesz nosił winę domu Izraela. Po upływie tych dni połóż się na po raz drugi, tym razem na prawym boku. Przez czterdzieści dni będziesz nosił winę domu Judy. Jak poprzednio wyznaczam ci dzień za rok. Przybierz więc wrogą minę tak, jakbyś oblegał Jerozolimę, obnaż swoje ramię i prorokuj przeciwko miastu. A ja skrępuję cię powrozami tak, że nie, nie będziesz mógł się obrócić z jednego boku na drugi, aż się dopełnią dni twojego oblężenia. Na ten czas przygotuj sobie pszenicę i jęczmień, bób i soczewicę, proso oraz orkisz. Złóż to do jednego naczynia i z tego przygotowuj posiłki. Tak będziesz się odżywiał przez cały czas swojego leżenia na boku, czyli przez trzysta dziewięćdziesiąt dni. To, co będziesz miał zjeść, powinno być odważane. Będzie też o dwadzieścia sykli na dzień. Posiłki będziesz spożywał o ustalonej porze. <clears throat> To samo dotyczy wody. Będziesz pił jedną szóstą hinu dziennie, również o ustalonej porze. Twój posiłek przypominać będzie podpłomyki jęczmienne upieczone, pieczone w obecności ludzi na ogniu z ludzkich odchodów. W ten sposób zakończył Pan żywić się W ten sposób zakończył Pan. Żywić się będą synowie Izraela wśród narodów, między którymi ich rozproszę. Będą jedli pokarm nieczysty. Ach, wszechmocny Panie, mówi, odpowiedział, odpowiedział Ezechiel. Jeszcze nigdy nie skalałem się padliną, ani mięsem na, ze zwierząt rozszarpanych. Od młodości do teraz nie miałem w ustach mięsa nieczystego. Dobrze, usłyszałem. Zastąp więc odchody ludzkie gnojem bydlęcym, na nich piecz swoje placki. Synu człowieczy, usłyszałem dalej, oto ja skończę w Jerozolimie z dostatkiem chleba. Będą jedli chleb na wagę, a przy tym z niepokojem. Będą też pić wodę odmierzoną i z przerażeniem. Sprawię, że zabraknie im chleba i wody. Zostaną zniszczeni całymi rodzinami, pogniją we własnych winach. I to nie chodzi o to, bo, że Bogu to się podoba, że będą po prostu, że Bóg będzie to wszystko niszczył. Po prostu konsekwencje grzechu są takie, że niestety za grzech jest śmierć. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Ja tutaj zostawiam to Panu Bogu. On wie najlepiej i On zna każdego człowieka, dlatego wie, co się dzieje. A teraz w tym czasie, słuchajcie, ten gniew po prostu jest zatrzymany. Dlatego nie ma takich różnych, powiedzmy, ludobójstw. Nie ma też takich ludzi, tak jak Ezechiel, który by po prostu mógłby, wiecie, no idą i zabijają całe, powiedzmy, narody z dziećmi i takie tam inne rzeczy. To jest przykre, wiem, na to nie mam wytłumaczenia, ale to Panu Bogu zostawiam. Tutaj bardziej przy, chcę się skupić na tym, co Pan Bóg pokazał w tym całym fragmencie. Bóg, zobaczcie, pokazał człowiekowi, Ezechielowi, by położył się trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt dni na lewym boku, gdzie czterdzieści dni na prawym boku. Wyobraźcie to sobie, to jest ponad rok leżenia na jednym boku. Tu jest napisane, ktoś powie, że no to, to niemożliwe, żeby on leżał cały czas. Napisane jest, że Bóg go, on ma się położyć, a Bóg go przywiąże tymi linami czy czymś tam. On wtedy będzie karmił się tylko bobem, soczewicą, jęczmieniem i pszenicą. Proso oraz orkisz, czyli same jakieś tam powiedzmy zboże. Dodatkowo będzie tylko woda do picia. O, o, oczywiście to samo o ustalonej porze. Ma tak samo pokazać miną swoją, że to będzie po prostu jak ludzie tamci będą oblegać to Jerozolimę, jak, jak to będzie po prostu zło. I powiem wam, Bóg pokazuje to, co się musi wydarzyć, nie po to, bo On jest z tego zadowolony. Jest, uważam, bo to jest moje zdanie, bo patrzę tutaj na Pismo Święte, gdzie pewien mąż Boży powiedział: Boże, jeżeli pomodlę się, a jeżeli znajdę tyle i tyle osób, czy Ty uratujesz? Uratuję. Więc mamy możliwość, ja w to wierzę, Pana Boga przebłagać przez post, modlitwę i naszą po prostu postawę, przebłagać na temat różnych spraw. I to jest bardzo ważne, co Wam teraz po prostu powiem, jakie ja miałam doświadczenie. Ja nie jestem, nie wiadomo, jakimś tam, w ogóle nie uważam się za proroka. <clears throat> To po pierwsze. Jestem kobietą, która jest narodzona na nowo, ochrzczona w Duchu Świętym przez chrzest wodny, która po prostu Pana Boga słucha i po prostu słyszy Go na tyle, ile po prostu też oczywiście pozwala, ale uważam, że staram się jak najwięcej pozwalać, by, by Duch Święty do mnie mówił. I miałam taką e, sytuację. Wcześniej mówię, nie no, nie będę tego mówiła po prostu, bo to bez sensu. Ludzie pomyślą, że jest, jestem jakaś walnięta normalnie, ale teraz już do tego doszłam i że ten etap, jakby Bóg przepracował tutaj ze mną, że to w ogóle kompletnie nie ma w ogóle ładu nie składa, że mam się tu właśnie takim czymś po prostu przejmować. Po prostu mówię wam, co to będzie. I potem miałam takie doświadczenie.
Wstaję, słyszę rano, idź na śmietnik, znajdziesz dziecko. To ja mówię, no dobra, czy to ode mnie, czy nie, ale dawno takiego, takiego, takiego namacalnego słyszenia takich myśli po prostu nie miałam, więc mówię i wiem, po prostu wiem, kiedy Bóg do mnie mówi, a kiedy nie, bo takich sytuacji jest po prostu bardzo, bardzo mało. <clears throat> W takich sytuacjach aż bardzo ekstremalnych, którą chyba wydarzyła mi się, można powiedzieć, może, może z dwa, nie wiem, trzy, trzy razy może w życiu. Może trochę więcej, może nie pamiętam tego. Więc ja wstałam i mówię, Boże, no jak mam pojechać na śmietnik? No z kim mam pojechać? Nie mam samochodu, wiesz, wiesz, że mam zepsuty po prostu samochód, więc ja nie mam jak pojechać tam u nas tutaj jest dziesięć kilometrów od tego, by pojechać na takie tam, no, no śmietnisko tam jest wielkie, tam gdzieś, no wiecie, no gdzieś śmietniska muszą być, gdzieś tam gdzie oni segregują te śmieci i te wszystkie inne sprawy. Więc pojechałam. W sensie szukałam samochodu i mówię, to przyszłam tutaj sobie do, do pracy i mówię, no Boże, no z kim mam jechać? Boże, tak cały czas we mnie, no jedź, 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 znajdziesz dziecko. Jedź, jedź, znajdziesz dziecko, że masz, masz jechać, znajdziesz dziecko. Powiem wam, no i mm, jechałam akurat w tym dniu tak samo później dopiero, ale może miałam pojechać to wcześniej, nie wiem. E, ale też miałam to wparcie, że miałam jechać, tak nie dało mi to spokoju, no po prostu ludzie mi po prostu pomyślą, że jestem jakaś walnięta, Boże, no po co mam to robić, no po co mam to robić, no ale co, będę bała się własnej rodziny? Będę bała się własnej rodziny? Jeżeli właśnie ktoś, słuchaj, z was z rodziny dba o was i wie, jacy jesteście w Bogu, to jeżeli was wyśmiewa, to właśnie to, to, to po prostu to jest koszmar. Ale jeżeli wie, że po prostu naprawdę idziecie z Panem Bogiem, bo dajecie, bo dajecie tak samo tego owoce, to on to zrozumie, że to jest coś ważnego. No i powiem wam, pojechałam, jadąc o godzinie szesnastej około z moim mężem, tam córką, siostrą i właśnie siostrzenicą pojechaliśmy. No i zatrzymaliśmy się przy tym miejscu, bo i tak jechaliśmy do Iławy. Zatrzymaliśmy się, słuchajcie, przy tym miejscu. No to ja jeszcze wcześniej w domu naprawdę byłam tak, po prostu wiedziałam, że to do ducha już od razu, dobra, jestem posłuszna, mam tam pojechać. Jak znajdę dziecko, to już myślałam, dobra, czyli w takim razie muszę wziąć kocyk, no bo dziecko, jak, jak będzie na śmietniku, z pewnością będzie mu zimno, to wtedy było, wiadomo, kurtki, czapki, więc było zimno. E, więc dobra, biorę kocyk i ja, ja no, szukałam tego kocyka, taki kocyk, który robiłam też na rękoma, taki fajny tam się robi, taki mięciutki kocyk, wzięłam go. I potem sobie myślałam, dobra, co teraz w takim razie, jak dziecko znajdę? Od razu widziałam, co od razu zrobię, że pójdę do, do, oczywiście pojadę do szpitala, to i tamto i jakieś różne rzeczy. No i wzięłam ten kocyk. I pojechaliśmy. Ja to mówię, dopiero powiedziałam to mojemu mężowi, dopiero jak jechaliśmy. Bo nie chciałam po prostu, żebym, no wyśmiał mnie, że jestem jakaś walnięta. No ale mimo wszystko on też tego do końca zbytnio nie przyjął. No bo, no bo kto normalny, ja też bym tego może nie przyjęła, kto normalny o tym pomyśli, no, no ktoś, ktoś ci coś mówi, że masz jechać dziecko szukać.
Albo cokolwiek innego szukać. No i pojechałam i zatrzymałam się, no i ja wychodzę. Biały dzień, biorę sobie ten kocyk, tam tylko samochody przyjeżdżają, tam nie było w ogóle ludzi jakby ogólnie, ale idę i patrzę po tych rowach, tutaj, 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 słuchajcie, po prostu, no masakra, mówię, no nic nie ma, nic nie ma, nic nie widzę, nie słyszę, może powinnam dalej może pójść, ale się, czas już mi goni, może powinnam iść dalej, a ja już muszę jechać, tamtędy jechać do okulisty. No i poszukałam, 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 zasłuchiwałam, także hej, czy coś słychać, czy coś słychać, nic nie było słychać. Wróciłam do samochodu, zrobiłam co swoje, pojechałam. Dobra, wróciłam do domu. Mój mąż tylko pyta, czy wezwać, czy wezwać doktora, oczywiście śmiał się ze mnie, ale taki w taki sposób, taki on, taki dobry, taki wiecie o co chodzi, no jak to mąż kocha mnie, więc wie, że doskonale, że wie, jaka jestem szalona, wiele razy takie rzeczy robiłam, ale nie jaka w tym przypadku, tylko innych rzeczach. Nie bożych, tylko innych rzeczach. Ale Bóg, ale Bóg zna po prostu nas i wie, co możemy zrobić, a czego nie, do czego się dopuścimy, do czego, a czego nie. A co takiego takiego pojechać, wziąć kocyk, pojechać, poszukać. A kto wie, co ty robisz na przykład w tym momencie, tylko ty i Bóg, nie? Więc pojechałam, wróciłam do domu, no i potem mówię, no Boże, no nie znalazłam. I taka trochę zawiedziona, tak lekko zawiedziona. Eee, ale zrobiłam, co miałam zrobić, byłam posłuszna i to było takie parcie, że tego to nie zapomnę do końca życia. To było takie parcie, które miałam kilka razy i wiem, kiedy Bóg do mnie w taki właśnie sposób mówi. Zrobiłam, byłam posłuszna i powiem wam, dwa dni później pytam Pana Boga, no Boże, ale po co mi to pokazałeś? Po co mi to pokazałeś? Co to, co to miało w ogóle znaczyć? Potem sobie też zastanawiałam, a może ktoś inny miał to dziecko znaleźć? Może ktoś inny miał te... Może, może, może tam, może, może to nie chodziło o dziecko, może to chodziło o coś innego, a może już ktoś to wziął to dziecko, a ja nie widziałam. Wiecie, co mi chodzi, nie? Że, że może spóźniłam się. Ale później jadę do domu i jestem wieczorem przy modlitwie, czytam Słowo Boże, dalej tego Ezechiela, no i dalej tam te proroctwa, dalej tam co on tam robił i w ogóle i wszystko. I naraz po prostu słyszę smutną po prostu, smutną historię taką, smutną rzecz. Tak będzie, kiedy będzie pochwycenie. Swoje matki będą szukać dzieci i ich nie znajdą. Dlatego ja nie, teraz, teraz do mnie dochodzi, dlaczego tego dziecka nie znalazłam. Tak, teraz do mnie doszło to właśnie dlaczego. Nie będą, będą szukać, a nie znajdą. Będą jeździć po prostu kilometry, nie znajdą. Będą szukać nawet na śmietnisku, a nie znajdą tego dziecka. Ponieważ nie będzie dzieci, słuchajcie. Wszystkie dzieci po pochwyceniu zostaną zabrane. Nie wiem do końca, w jakim wieku to może być, że dziecko już jest świadome, a jakie nie jest świadome tego, że grzeszy. Przyjmuje się w Izraelu, że to trzynaście lat chłopak, dziewiętnaście dziewczynka, ale to też nie jest do końca pewne, bo to są różne głosy. Raz mówią tak, raz mówią tak niektórzy ludzie, więc to trzeba by to bardzo bardziej poszukać. Bo wi-, wiadomo, jako rodzice łudzimy się, że dzieci nie są świadome do jakiegoś, zawsze dla nas będą dziećmi, zawsze łudzimy się, że choć nawet szesnaście lat będą mieli, to zawsze będą nieświadomi. Ale patrząc na mnie, z mojego punktu widzenia, miałam szesnaście lat, a zachowywałam się trochę jak dziecko, więc nie wiem, jak Pan Bóg to odbiera. Pan Bóg wie najlepiej, jak to będzie.
Ale powiem Wam, w tym momencie, kiedy ja właśnie to robiłam, że szłam, w domu już przygotowywałam się, szukałam tego kocyka i to, i to, i tamto i wiedziałam, że byłam taka, że muszę jechać, że muszę teraz, jaka taka byłam, że słuchajcie, że aż mi nie mogłam, po prostu musiałam jechać. Potem mój mąż jakby, nie że wyśmiał mnie po prostu, tylko tak jakby to było pokazane właśnie, że ludzie będą chodzić w obłędzie, zwłaszcza matki z kocykami będą chodziły i szukały swoje dzieci. Dlatego Was bardzo o to proszę, jaka tego kwintesencja jest. Módlmy się o swoje dzieci. Módlmy się o swoje dzieci, powiem Wam, bo dlatego, że to jest bardzo ważne, aby oddały swoje serce Jezusowi. To nie jest tylko tak, że tylko my oddaliśmy swoje serce Jezusowi, a dzieci już nie muszą tego robić. Każdy z pokolenia do pokolenia, jak urodził się, ma na sobie grzech, jak to się mówi pierworodny, tak? Ma na sobie grzech. I tylko Bóg go może zmazać, tylko Bóg go może zabrać, ale dlatego dzieci będą zabrane, ponieważ nie mają świadomości tego, co to do końca jeszcze jest grzech, bo są małe, one wiadomo się bawią. Do jakiegoś tam oczywiście mówię wieku, nie wiem do jakiego, nie mi to oceniać, Pan Bóg wie najlepiej. Dlatego zawsze taką furtkę zostawiam, dlatego, bo po prostu, bo, po prostu, bo nie jestem Bogiem i Bóg i tak kogo będzie chciał, to i tak oczywiście weźmie. Dlatego bardzo Was proszę, abyście naprawdę przemyśleli to, nie tylko, że wy w jakim jesteście miejscu, ale abyście modlili się tak samo o swoje dzieci, o swoje dzieci, o swoich małżonków, o swoje żony, o swoich rodziców, o swoje po prostu rodziny. Co Bóg mi pokazał, może ktoś z Was tego nie przyjąć jako od, od Pana Boga, ale ja znam po prostu siebie i wiem, w jakim jestem miejscu. I zobaczcie, że Ezechiel miał takie sytuacje, co pokazywał, że będzie, co będzie działo się z Jerozolimą, a takie sytuacje on tam miał mnóstwo. W tych czasach też to się może dziać. W tych czasach tak samo, słuchajcie, to się dzieje. Tylko że ludzie tego nie przyjmują, bo nie, nie ma darów Ducha Świętego, nie ma tego, nie ma tamtego. Nie, są. To jest wszystko adekwatne, jak było kiedyś, tak jest teraz, a jeszcze nawet jest i gorzej, jeżeli chodzi o ludzi, ale Duch Święty działa tak samo, jak działa wcześniej. Dlatego bardzo Was proszę, abyście <clears throat> zastanowili się nad tym, bo będzie masakra. Ludzie będą po prostu chodzić w strasznym obłędzie, strasznym obłędzie, jak mówi oczywiście to samo właśnie o tym pismo. Bo dzieci wszystkie, zobaczcie, jakby teraz wasze dziecko zniknęło. Co, i co byście wtedy zrobili? No po prostu będziecie panikować i będziecie myśleli, że ono gdzieś uciekło, to się porwał. Nie, one zostało po prostu zabrane do nieba. Tam ma dobrze, nic mu się nie dzieje. Pamiętajcie, tam mu nic się nie dzieje, jest wszystko okej. Jeżeli chodzi o dziecko, to teraz czas dla ciebie, byś ty się mógł nawrócić, dopóki tu jeszcze nie jesteś nawrócony. Dlatego proszę cię teraz, abyś w imieniu Jezusa Chrystusa oddał swoje serce Jezusowi. Nie dlatego, że masz się bać, ale przemyśl, co On dla ciebie zrobił, jak umarł dla ciebie na krzyżu, jak bardzo ciebie kocha i naprawdę posyła mnie, by mogła ci o tym powiedzieć, że jest ten czas. Tutaj mówiła mi taka właśnie dziewczyna, z którą bardzo serdecznie pozdrawiam, naszą kochaną Magdę i, i w ogóle to są pozostałe z was dziewczyny, która powiedziała do mnie, że jeżeli wchodząc na, na, na kanał czy gdzieś tam na Google, to jak wpisuję pochwycenie, to ja wyświetlam się jako pierwsza.
I to nie chodzi, że ja się z tego szczycę. Cieszę się po prostu z tego bardzo, że ktoś o tym mówi. Bo nikt o tym, słuchajcie, nie mówi. I to jest najgorsze, że ludzie o tym nie mówią, że pochwycenie będzie. I nawet nie wiedzą tak samo, co będzie się działo. I wiem, że Bóg posyła mnie, by wam miała o tym po prostu mówić, byście wiedzieli, że nawet jak będziecie wychodzić w religii, to wasze dzieci będą i tak zabrane. Ponieważ Bóg po prostu zna dzieci i wie, dlatego mówi o tym, że stańmy się jak dzieci. One są naiwne, wierzą we wszystko. Mamy tak samo Panu Bogu wierzyć wszystko. Nie ludziom, ale Panu Bogu mamy wierzyć we wszystko. Dlatego jeżeli daje nam przykłady ze Starego Testamentu i Nowego, co pokazuje, jakie, jakie były rzeczy, co robił Izajasz, Ezechiel, Jeremiasz i pozostałe inne osoby, to czytajmy Pismo Święte. To było w Ezechiela, słuchajcie, cztery. Ale dlatego polecam wam najbardziej, dla tych początkujących, od Ewangelii Jana zacząć, a starszym, już takim w Bogu, też czytajmy całe Pismo Święte. Ono jest całe natchnione. I Bóg może nas tak samo używać jak pozostałych innych ludzi, bo On chce po prostu posłusznych osoby, po prostu posłuszne, żeby, żebyście po prostu mogli być z Nim. Jeżeli będziecie posłuszni, to po prostu jest wypas. Tak jak mówiłam we wcześniejszym śnie, tam sobie tak samo posłuchajcie o tym, bardzo ważny, tam jest napisane warning, czyli bardzo ważny po prostu e, sen, że Bóg naprawdę odcina osoby, które naprawdę nie idą z Panem Bogiem, będzie odcinał. A te, które idą, będzie oczyszczał właśnie, tak jak u mnie cierpliwość, Asia. Także serdecznie Was pozdrawiam i proszę Was tylko, pamiętajcie się w imieniu Jezusa Chrystusa, oddajcie Mu swoje serce, pokutujcie z tego, co robicie, mówiąc: Panie Jezu, wybacz mi moje grzechy, oddajcie swoje serce, proszę Cię, prowadź mnie, bym wiedziała, co robić. Jeżeli ktoś jeszcze nie jest ochrzczony w Duchu Świętym, to poproście: Boże, proszę Cię, dotknij mnie w Twoim Duchu Świętym. Bym była ochrzczona, niech Twój Duch Święty na mnie spadnie i potem będziesz miał dary Ducha Świętego, będziesz mówił językami, będziesz mógł uzdrawiać, będziesz mógł prorokować i pozostałe inne rzeczy, które są opisane oczywiście w Biblii. Dlatego bardzo Was zachęcam, zapraszam, byście naprawdę po prostu mogli po prostu być blisko Pana Boga, bo to jest bardzo ważne. Bez Ducha Świętego jest lipa. Lipa. Do usłyszenia. Udostępniajcie ten filmik, słuchajcie dalej, aby ludzie się obudzili i by matki też zobaczyły, zwłaszcza matki, które naprawdę za dziećmi są najbardziej, ale też rodzice, ojcowie, którzy opiekują się sami na przykład, wiadomo, dziećmi, aby też obudzili się, że te dzieci naprawdę znikną. I czy chcemy tego, czy nie, tak będzie. Tak po prostu będzie. Także do usłyszenia w kolejnym filmiku. Dzisiaj tylko będzie jeden, bo przygotowuję taki większy filmik, też może dłuższy będzie on, który będzie pokazywał właśnie naprawdę bardzo ważne sprawy. Co się dzieje i w jakim miejscu naprawdę, słuchajcie, po prostu jesteśmy. Także do usłyszenia, widzimy się w kolejnym filmiku i błogosławię Was bardzo serdecznie. W takim trochę smutnym dzisiaj odcinku, ale tylko dlatego, ponieważ Bóg naprawdę nie da się z siebie naśmiewać. Oj, nie da. Nie żartujmy z tego. Bo.